Dziś jest trenerką w The Voice of Poland, ale ma za sobą trudną przeszłość. Pięć otwarć w dwudziestu czterech godziny. Taylor Swift doceniła Polskę w nowym dokumencie.
Dziś jest trenerką w The Voice of Poland, ale ma za sobą trudną przeszłość. Była bezdomna. Zanim podbiła polską scenę muzyczną i nie tylko wystąpiła w The Voice of Poland, ale również została potem jedną z trenerek, Ania Karwan przeszła przez bardzo trudne chwile. Dziś piosenkarka inspiruje innych swoją historią, udowadniając, że nawet z najtrudniejszych sytuacji, dzięki przyjaciołom, można się podnieść. Historia Ani Karwan to dowód na to, że życie potrafi zaskakiwać. Wokalistka wzięła udział w licznych programach telewizyjnych, a przełomowym momentem był z pewnością udział w programie The Voice of Poland. W dwa tysiące dziewiętnastym roku z sukcesem wydała debiutancki album, zaś obecnie wróciła do talent show T V P w roli wyjątkowej trenerki Comeback Stage. Nie każdy jednak wie, że dawniej życie Karwan nie było usłane różami. Ania Karwan szczerze mówi o bezdomności. Piosenkarka otwarcie wspominała w wywiadach o swojej wieloletniej walce z depresją oraz o samodzielnym wychowywaniu ukochanej córki, Oliwii. Była też ambasadorką akcji Kocham. Szanuję dotyczącej przeciwdziałania przemocy wobec kobiet. Z kolei w rozmowie z żurnalistą wyjawiła, że z powodu trudnego doświadczenia życiowego na jakiś czas straciła dach nad głową. Przez kilka miesięcy mieszkała między innymi na warszawskim Dworcu Centralnym. Mieszkałam kilka miesięcy na Dworcu Centralnym. Miałam wydarzenie takie w życiu, które spowodowało, że za bardzo nie chciałam przyznać się w domu, co się stało i nie chciałam sprawić kłopotu, a nie miałam dokąd pójść, zwierzyła się. W kryzysie pomogła Paulina Przybysz. Młoda artystka była zmuszona odnaleźć się w trudnej rzeczywistości i przystosować się do warunków życia na ulicy. Jak wyjawiła, jej sytuację życiową znała dokładnie przyjaciółka, Paulina Przybysz, również piosenkarka, i to na jej wsparcie mogła liczyć. Postanowiłam, że poradzę sobie tam, trochę w szkole, trochę w szatni i trochę u mojej przyjaciółki Pauliny Przybysz, którą kocham do dzisiaj całym sercem i która wiedziała o całej sytuacji, która się w moim życiu zdarzyła. Nauczyłam się na tym dworcu, gdzie jest miejsce, do którego można się zanurzyć bezpiecznie, a gdzie nie wolno wchodzić. A jak znajdziesz stówę na ulicy i są też mieszkańcy oprócz ciebie, to trzeba się tym po prostu podzielić, opowiedziała. szóstego grudnia artystka skończyła czterdzieści lat. Po premierze drugiego albumu Swobodnie nie zwalnia tempa i aktualnie promuje nowy singiel W to mi graj.
Wykonała go na żywo w programie The Voice of Poland, gdzie zasiadła w roli dodatkowej, piątej trenerki w ramach Comeback Stage. Roksana Węgiel o kryzysie miłości. Każdy ma drugie życie na boku. Roksana Węgiel, popularna piosenkarka, zaskoczyła fanów szczerymi słowami o miłości wśród młodych ludzi. Powiedziała wprost, że wiele związków generacji Z jest płytkich, a młodzi nie chcą ponosić wyrzeczeń. Jej zdaniem często bywa tak, że każdy ma gdzieś swoje drugie życie na boku. Roksana Węgiel i Kevin Mglej zawarli ślub kościelny dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na Podkarpaciu. Wcześniej, w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, powiedzieli sobie tak podczas ceremonii cywilnej w Wołominie. Choć Roksana ma dopiero dwadzieścia lat, jest już pewna swojego wybranka i swoich uczuć do niego, a na temat współczesnych związków ma wyrobione własne zdanie. Obserwując swoich rówieśników, widzi, że mają oni coraz większy problem z budowaniem trwałych relacji. Coraz częściej słyszy od znajomych historie, które ją smucą i niepokoją. Powierzchowne związki i drugie życie. Obserwując swoich rówieśników, widzi, że mają oni coraz większy problem z budowaniem trwałych relacji. Coraz częściej słyszy od znajomych historie, które ją smucą i niepokoją. Roksana uważa, że wielu młodym osobom brakuje gotowości do kompromisów. Zamiast pracować nad związkiem, wybierają szybkie, mało poważne relacje. Coraz częściej tylko pozornie są z kimś blisko, a w rzeczywistości każdy z nich żyje swoim życiem. Wszystko jest u nas dobrze, jeśli chodzi o związek, ale wydaje mi się, że zaobserwowałam wiele takich przypadków, wiele takich sytuacji, gdzie w dzisiejszych czasach właśnie to w tym pokoleniu, ale nie tylko, ciężko jest o taką prawdziwą miłość, że te związki są bardzo powierzchowne, że niby jesteście razem, ale każdy ma gdzieś tam na boku jakieś swoje drugie życie. I dla mnie to jest bardzo takie, bardzo mną to wstrząsa, powiedziała w rozmowie z Eską. Roksana, która kieruje się tradycyjnymi wartościami, nie rozumie podejścia, w którym pary wybierają tylko ślub cywilny na wszelki wypadek, żeby łatwiej było się rozstać. Jej zdaniem, jeśli ktoś decyduje się na małżeństwo, to powinien zakładać, że będzie ono na całe życie, jak podkreślała w cyklu rozmów Ja wysiadam.
Pięć otwarć w dwudziestu czterech godziny. Sieć przyspiesza przed końcem roku. Aldi przyspiesza tempo ekspansji, planując w krótkim czasie uruchomić kolejne sklepy i znacząco zwiększyć skalę swojej działalności, wspieranej dużymi inwestycjami i rosnącym popytem. Aldi rozwija się nie tylko w Polsce. W ciągu dwóch dni grudnia Aldi otworzy pięć nowych sklepów w Wielkiej Brytanii. Ekspansja ta jest częścią planu zwiększenia liczby sklepów z tysiąc siedemdziesiąt do tysiąc pięćset. jedenastego grudnia sklepy zostaną otwarte w Uxbridge, Northallerton, Pershore i na Old Kent Road w Londynie, a dwunastego grudnia w Yate niedaleko Bristolu. Pięć placówek stworzy około dwieście miejsc pracy.
Według Aldi otwarcia te pokazują skalę i tempo planów rozwoju sieci w Wielkiej Brytanii. Sieć dąży do osiągnięcia łącznej liczby tysiąca pięciuset sklepów w Wielkiej Brytanii. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku detalista zainwestował już sześćset pięćdziesiąt milionów funtów, siedemset sześćdziesiąt i pięć dziesiątych milion euro, w nowe otwarcia i renowacje. Na najbliższe dwa lata przeznaczono kolejne jeden i sześć dziesiątych miliard funtów, jeden i osiemset siedemdziesiąt dwie tysięczne miliard euro. Każde otwarcie nowego sklepu jest ekscytujące, ale otwarcie pięciu sklepów w ciągu dwudziestu czterech godzin, tuż przed Bożym Narodzeniem, będzie miało ogromne znaczenie dla klientów w każdym z tych obszarów. Odzwierciedla to popyt, jaki obserwujemy w całej Wielkiej Brytanii oraz skalę naszych ambicji w miarę dalszego rozwoju, skomentował John Neal, dyrektor zarządzający do spraw nieruchomości w Aldi U K. W Polsce w końcu listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Aldi świętowało uruchomienie placówki numer czterysta. W ciągu ostatnich dwóch lat detalista zwiększył swoją sieć o ponad trzydzieści procent. Aldi przygotowuje się też do uruchomienia trzeciego centrum dystrybucyjnego w Emilianowie. Nie żyje Magda Ame, ikona polskiej sceny, miała siedemdziesiąt sześć lat. Jej twórczość pozostanie jednym z najważniejszych filarów polskiej piosenki literackiej. Magda Ame, jedna z najważniejszych postaci polskiej sceny muzycznej i kulturalnej, zmarła w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Informację o śmierci artystki potwierdził w rozmowie z Onetem jej impresariat, a w mediach społecznościowych pojawiło się wzruszające pożegnanie od jej bliskich. Dzisiaj po południu odeszła nasza ukochana mama i babcia. Uwielbiała tu zaglądać i pisać. Mateusz i Franek. Wyjątkowy głos polskiej kultury. Magda Ame przez dekady była jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej piosenki literackiej i poezji śpiewanej. Zasłynęła jako piosenkarka, reżyserka, scenarzystka, dziennikarka i aktorka, a jej twórczość stanowiła unikatowe połączenie delikatności, melancholii i poetyckiej wrażliwości. Była też aktywną członkinią Rady Polskiej Fundacji Muzycznej, angażując się w rozwój polskiego środowiska artystycznego. Początki kariery i najważniejsze sukcesy. Urodzona dziewiątego października roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Warszawie, Magda Ame rozpoczęła karierę pod koniec lat sześćdziesiątych, występując w kabaretach studenckich, między innymi w klubie Stodoła. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku jej występ na zimowej giełdzie piosenki z utworem Jeśli myślisz, że ja cię nie kocham, to się mylisz otworzył jej drogę na K F P P w Opolu, gdzie zdobyła wyróżnienie i uznanie publiczności. W kolejnych latach wielokrotnie powracała na opolską scenę z utworami, które na stałe zapisały się w historii polskiej piosenki, między innymi Koncert jesienny na dwa świerszcze i Wiatr w kominie, czy O niebieskim pachnącym groszku.
Była również autorką tekstów do kompozycji wykonywanych przez największe gwiazdy, w tym Marylę Rodowicz. Jej słowa do utworów takich jak Osobno, Jest cudnie, czy Łza na rzęsie mi się trzęsie, pozostają ważną częścią polskiej muzyki.
Taylor Swift doceniła Polskę w nowym dokumencie. Fani otrzymali pamiątkę na lata. Na dzień przed swoimi trzydziestymi szóstymi urodzinami Taylor Swift udostępniła dwa odcinki miniserialu The End of an Era. Jakie było zaskoczenie polskich fanów, gdy oglądając dokument, natrafili na scenę z Warszawy. Artystka już podczas jednego z ostatnich wywiadów wyznała, że to właśnie przywitanie z polską publicznością zapamiętała najlepiej. Ostatnie lata w mainstreamie należą do Taylor Swift. Piosenkarka zapisała się na kartach historii, bijąc rekordy w serwisach streamingowych i branży koncertowej. Jej zakończona w ubiegłym roku trasa koncertowa, The Eras Tour, to oficjalnie najbardziej dochodowe przedsięwzięcie tego typu w historii. Podczas The Eras Tour wokalistka dotarła w końcu do Polski. U nas również pobiła rekord, jako pierwsza osoba w historii wypełniła P G E Narodowy trzy razy. Stałym elementem trasy koncertowej były przywitania w języku narodowym danego kraju, w którym akurat występowała. W rozmowie z Grahamem Nortonem artystka wyznała, że najlepiej zapamiętała właśnie powitanie w języku polskim i podzieliła się nim z prowadzącym oraz zgromadzoną w studiu publicznością. Niestety, fragment wywiadu nie został ostatecznie wyemitowany. Na szczęście fani będą mogli wracać do pięknego momentu, w którym Taylor Swift mówi po polsku. Gwiazda udowodniła, że faktycznie czuje się związana z naszym językiem, zamieszczając nagranie z Warszawy w swoim dokumencie. Taylor Swift doceniła Polskę w dokumencie. Taylor Swift sprawiła fanom niespodziankę i na dzień przed swoimi urodzinami udostępniła pierwszy i drugi odcinek miniserialu The End of an Era, stanowiącego podsumowanie The Eras Tour, jak i zapis finałowego koncertu. Ku uciesze wielbicieli z Polski w dokumencie znalazł się fragment, w którym Tay, podczas trzeciego show w Warszawie, wita się z publicznością po polsku. Coś czujemy, że gwiazda nie kłamała, mówiąc, że pokochała Polskę i na pewno tu wróci. Wiceprezydent J D Vance włącza się w konflikt Nicki Minaj i Cardi B. Spór między Nicki Minaj a Cardi B trwa od lat. Wiceprezydent J D Vance niespodziewanie wziął stronę Nicki Minaj w sporze amerykańskich raperek. Konflikt Minaj i Cardi B. Spór między Nicki Minaj a Cardi B trwa od lat i wielokrotnie wybuchał na mediach społecznościowych. Najbardziej medialnym momentem była bójka w dwa tysiące osiemnastym roku podczas wydarzenia Harper's Bazaar, która miała związek z rzekomymi kłamstwami szerzonymi przez Minaj.
Choć artystki miały zawrzeć rozejm miesiąc później, konflikt znów nabrał tempa po serii wpisów Minaj na X w Twitterze, w których krytykowała nowy album Cardi B, A M i The Drama. J D Vance staje po stronie Nicki. W środę dziesiątego grudnia J D Vance włączył się do dyskusji, publikując prosty komentarz Nicki Cardi, co wywołało falę reakcji w mediach i wśród fanów. Wcześniej Minaj pochwaliła polityka, dzieląc się zdjęciem Chuckiego z podpisem Vance Rants, a później również serią innych wpisów, w których określiła Vance a mianem assassina i przestrzegała: Nie dyskutuj z nim. W niczym. Szybki jak komputer. Może szybszy. Polityka i kultura pop. Komentarze Vance'a pojawiły się w czasie, gdy Biały Dom coraz częściej angażuje się w kwestie kultury pop, wykorzystując muzykę znanych artystów w materiałach kampanijnych i wzbudzając przy tym kontrowersje w mediach społecznościowych. Wcześniej artyści tacy jak Sha, Sabrina Carpenter czy Olivia Rodrigo sprzeciwiali się używaniu ich muzyki w materiałach związanych z I C E, podkreślając sprzeciw wobec polityki przymusowych deportacji.
Bądź na bieżąco, zaobserwuj oraz dołącz do naszej społeczności. Nie przegap najważniejszych wiadomości w kategorii rozrywka, S K kropka P L, różne, portal spożywczy kropka P L i W P Finanse, motoryzacja, autoświat, technologia i internet, telepolis kropka P L, gry, gram kropka P L, filmy i seriale, na ekranie kropka P L oraz muzyka, C G M kropka P L i śledź nas na social mediach.